Ten okrągły stół, jak go ktoś nazwał, naszym zdaniem jest spotkaniem, które ma spowodować naprawienie błędów w rządowym projekcie implementacji dyrektywy o prawach pokrewnych wydawców. Ta dyrektywa jest przeprowadzana, implementacja tej dyrektywy do polskiego porządku prawnego jest przeprowadzana w iście ekspresowym tempie przez ministerstwo i parlament, właśnie przez Sejm i Senat. I z jednej strony to jest bardzo dobrze, że to się dzieje szybko, bo my na tę implementację czekamy już wiele lat. Poprzedni rząd chował to wszystko do szuflady. Ten chce to załatwić szybko, ale niestety niedobrze. Brakuje kilku rzeczy. My w tej chwili skupiamy się na takich najważniejszych, jak na przykład źle zapisany zakres pól eksploatacji, który daje możliwość obchodzenia naszych praw, jak zupełnie zdumiewające wykluczenie twórców publikacji prasowych z ochrony i prawa do dochodzenia swoich praw od utworów publikowanych w takich serwisach jak YouTube, TikTok, Facebook. W sposób niezrozumiały w obecnym projekcie zostało zapisane, że prawa te nie dotyczą publikacji prasowych. Nie rozumiemy tego wyłączenia. Najważniejszą, czy jedną z najważniejszych rzeczy jest jednak ważna dla nas kwestia możliwości interwencji pewnego, jakiegoś organu państwowego w sytuacji, gdyby nasze przyszłe negocjacje z tymi tak zwanymi big techami, czyli wielkimi korporacjami globalnymi, internetowymi, gdyby się przedłużały bądź w ogóle nie mogły dojść do finału. Przykłady z wielu innych krajów pokazują, że właśnie te, nawet tam, gdzie wdrożono już, implementowano tę dyrektywę, to te negocjacje bardzo się przeciągają. No bo oczywiście tym firmom nie zależy przecież na tym, żeby szybko zacząć płacić albo żeby zacząć płacić przyzwoicie. My chcemy, na wzór zresztą także wielu innych krajów, mechanizmu, który gwarantuje nam, że w przypadku przedłużania się takich negocjacji w pewnym momencie, w określonym terminie wkroczy organ rządowy, który po prostu rozstrzygnie tę sprawę, tak żeby te procesy negocjacyjne nie zamieniały się w wieloletnie procesy sądowe. Zwracamy uwagę tylko na to, że za korzystanie z czyichś, z czyjejś pracy należy płacić. I kiedy tego nie ma, a to, kiedy tego nie ma, to wydawcy popadają w poważne problemy ekonomiczne. Jak dotąd przeniesienie prasy z druku do cyfry, co jest powszechne i coraz bardziej powszechne, nie przełożyło się jeszcze na adekwatny poziom przychodów z tej prasy cyfrowej. Między innymi dlatego, że właśnie nie mamy tej rekompensaty od wielkich światowych platform za wykorzystywanie naszych publikacji.